Cześć.
Cześć.
Andrzej.
Ania.
Czekam na życzenia.
Wszystkiego najlepszego z okazji imienin.
Ale jakaś wróżba, oblej mnie woskiem albo...
Jakim?
No nie wiem, znajdź świeczka, cokolwiek. Jakieś wróżby andrzejkowe.
Nie znam. A masz klucz? Kłamiesz. Pokaż.
Nie, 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 nie będę pokazał przy kamerze, ale mam. Taki mały.
Wielkość nie ma znaczenia.
Znacie jakieś wróżby andrzejkowe?
No pewnie!
Ale jakie? Powiedz mi trzy andrzejkowe wróżby.
E, Jedna lanie woskiem, e, drugie buty, trzecie z kluczem.
Lanie woskiem, buty. Kluczem.
A lanie po dupie?
Nie! Nie!
A wyobraźcie sobie, że jestem Andrzej i złóżcie mi życzenia teraz na Andrzejki.
No to wszystkiego najlepszego! Udanej imprezy przede wszystkim.
Jest impreza dojebana w chuj!
Wyobraź sobie, że jestem Andrzej teraz. Mam dzisiaj imieniny, obchodzę dzisiaj swoje święto, więc jak mi złożysz życzenia?
Na pewno wszystkiego najlepszego. Udanej imprezy w klubie Terminal, bo tutaj naprawdę bardzo dobrze się ludzie bawią. Co jeszcze? No, jakiejś miłości yy, wielkiej.
Ale tutaj?
A może kogoś spotkać jeszcze?
A!
Andrzejki! <laughs> Takie święto, do tego twoje imieniny jak najbardziej.
Podobają ci się dzisiaj Andrzejki?
Oczywiście, bardzo fajnie. W ogóle jest fajny wystrój, fajna muzyka, fajnie, fajni ludzie, super.
Wymień dwie andrzejkowe wróżby.
No na przykład obiera się jabłko i się rzuca skórkę i tam jeżeli coś wyjdzie, to to coś tam oznacza i e, lanie wosku przez klucz i jak coś wyjdzie, no tak samo podobnie jak z tym jabłkiem.
Ale słuchaj, jesteś pierwszą dzisiaj kobietą, która powiedziała o jabłkach. Tak? Naprawdę, genialne. Kasiu, y, Andrzejki dzisiaj w klubie Terminal. Powiedz mi, pamiętasz jakieś wróżby andrzejkowe? Nie tędy, nie tędy. Nie tędy, bo tu kabel jest. Nie mój, tylko ten, ten, ten dłuższy. Lanie wosku.
O, może być, tak?
Lanie na klatę, a to, to, to nie to, to inna zabawa.
Polecam, może być.
Dobra, ale słuchaj, takie wróżby andrzejkowe jak właśnie lanie wosku, nie wiem, but, układanie butów. Kojarzysz?
E, też kojarzę.
Chodzi mi o to, czy jakaś wróżba ci się kiedykolwiek sprawdziła, andrzejkowa.
Nie.
Czyli nie masz męża, nie masz kochanka, nie masz faceta.
Nie mam męża. Oczywiście, że nie. Nie. Jestem stanu wolnego.
Naprawdę?
<laughs> Tak.
I tutaj, yy, że
E, jeszcze dla mnie się nie urodził.
dzisiaj coś tam...
Zobaczymy.
Jakiś Andrzej się znajdzie?
Dwóch Andrzejów jest w pracy, także starczy.
Przecież mówiłem, że nie masz męża, nie masz kochanka, nie masz nikogo, to gdzie to...
Ale są koledzy.
A, ja jestem Andrzej.
O imieniu właśnie Andrzej.
Słuchaj, ja jestem Andrzej, on jest Andrzej, wszyscy są Andrzeje dzisiaj.
A miło mi bardzo.
To złóż tam życzenia serdeczne na Andrzejki.
No, wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla wszystkich Andrzejów bawiących się dzisiaj w terminalu.
Do kamery.
Pozdrawiam Prusa. Uuu, buziaczki, słodziaczki.
Jeżeli byś e, się przedstawił jako Andrzej, czy kobiety na to reagują jakoś?
Tak? Jeszcze nie próbowałem, także...
To spróbujmy, poczekaj, tu idzie kobieta. Przepraszam, ja jestem Andrzej, to jest Andrzej, cześć.
Miło mi, Andrzej.
Andrzej.
Liza.
Andrzej, Andrzej.
Dwóch Andrzejów, wszystkiego najlepszego.
Ale buziaki jeszcze muszą być.
Muszą być.
Dziękuję. Stary, widzisz? Musisz się trzymać tego, że jesteś dzisiaj Andrzej, więc tak. Dzisiaj masz wszystko. Lałaś kiedyś wosk?
Nigdy.
A, a yy, wróżby na nogach? O!
Nie, no depilację.
No właśnie mówię, i co ci wyszło? <laughs> Jakaś figurka?
Piątka dzieci. Pozdrawiam wszystkich Andrzejów.
Pozdrowienia dla ekipy ze słupów od Marcina, dla Oli, Michała, Patryka, Kingi, Remiego i dla Agnieszki.
Wyrwaliście jakieś dziewczyny dzisiaj na Andrzeja, bo dziewczyny dzisiaj na imię Andrzej po prostu szaleją.
Szaleją, to nie ma co ukrywać.
Udało się?
Dzisiejsza impreza to po prostu jest pełen odjazd.
Pełen odjazd.
Pełen odjazd, dziewczyny szaleją, to nie ma co ukrywać.